Swoje różnego rodzaju doświadczenia, inne rzeczy i tak dalej. Ale chciałbym, żebyśmy teraz sobie spróbowali zestawić twoje doświadczenia, które widzisz, obserwujesz gdzieś tam, nie wiem, w innych hotelach, versus twój obiekt. Czym on się różni? Co ty takiego wprowadziłaś innego, że to jest hotel, który twoim zdaniem on to jest naprawdę hotel dla dzieci, dla rodzin z dziećmi?
Znaczy ja myślę, że i tak dalej mamy dużo niedoskonałości i, i na pewno goście, którzy do nas przyjeżdżają i wracają, uświadamiają nam to i niejednokrotnie przy każdej wizycie w hotelu zdarza się, że kolejny pomysł wpada do głowy i jest realizowany w ramach tego, żeby i gość hotelowy tak naprawdę, i rodzic, i dziecko miało łatwość w obsługiwaniu się tym hotelem, tak, tym obiektem. Prawda jest taka, że większość hoteli, tak jak wspomniałam, wstawia wyłącznie stolik do restauracji i to jest wszystko, na co stać, ewentualnie wstawienie łóżeczka i kolorowej pościeli do pokoju. Dla mnie hotel przyjazny rodzinie, przyjazny dziecku i dający komfort wypoczynku to jest taki obiekt, w którym na każdym jego etapie ten dzieciak może komfortowo i dobrze spędzić czas, gdzie są takie udogodnienia, że może samodzielnie korzystać z toalety, może samodzielnie korzystać z recepcji, z obsługi barowej, czy nawet w pokoju zaopatrzenie jest na tyle wystarczające, że ten rodzic nie musi pakować dziesięciu walizek i wynajmować dużego samochodu, żeby w ogóle mógł się przemieścić do, do tego obiektu. Prawda jest taka, że mi niejednokrotnie już walizki wypadły z samochodu, kiedy go pakowałam, bo, bo nie mieściły się te wszystkie gadżety, które musiałam zabrać ze sobą. I wiedziałam wtedy, że to nie jest hotel przygotowany dla dzieci, tak? Jeżeli ja muszę tyle rzeczy zabrać i tyle rzeczy mi brakuje, to, to nie jest miejsce, w którym powinnam spędzać wakacje z dzieckiem. Problem jest jeszcze drugi, który w ogóle też pobudził mnie do działania w kierunku rozwoju hotelu dla dzieci, to, że podczas pewnego pobytu zgubił nam się smoczek dla naszego najmniejszego dziecka i faktycznie nie było możliwości kupić gdziekolwiek, ponieważ była niedziela, wszystko było pozamykane. Stwierdziłam, kurczę, no to, to jest nie tak, nie może tak być, tak? Jeżeli przyjeżdża rodzic z dzieckiem i jeżeli mu braknie pampersów, braknie smoczka, braknie butelki, czy po prostu takich podstawowych...
Chcesz powiedzieć, że otworzyliście taki sklep z akcesoriami, tak?
Absolutnie sklep powstał, w którym są akcesoria i oczywiście zdarzyło się, że czegokolwiek brakowało nam w sklepie, ale wtedy był to, była to dla nas informacja zwrotna, że taki produkt też musi się tam pojawić.
Mhm.
I to wynikało z tego właśnie, że przyjechali nasi goście i powiedzieli, że kurczę, nie mają skąd wziąć tych rzeczy. Oczywiście mamy w hotelu tą elastykę, że jakikolwiek pracownik obiektu wsiada w auto i jedzie kupić, jeżeli jest taka potrzeba, ale tak jak wspomniałam, wiele produktów nie można w trakcie weekendu, świąt czy niedzieli tak. kupić i po to jest ten sklepik hotelowy, w którym można się zaopatrzyć w takie rzeczy.
Wyobraź sobie, jak odpoczywać tak realnie, jak żona do ciebie cały czas mówi, słuchaj, skocz do sklepu po smoczek, skocz do sklepu, słuchaj, po pampersy, skończyły się pampersy do pływania i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie ten facet nie jest na wypoczynku, <laughs> wiesz, tylko jest tak naprawdę na na posyłki dla dziecka, a nie, na, nie w miejscu, w którym można po prostu fajnie wypocząć.
To prawda. Mhm. Mhm.
Chcieliśmy tego uniknąć.
To prawda.
Ja choruję, jak takie rzeczy mam, więc wiem, jak to działa.
To ja mam, to ja pójdę, pójdę, pójdę dalej, mam takie pytanie, czy ty, aby zrobić zakupy w tym sklepie, to trzeba się do niego zejść osobiście z pokoju, czy ja mogę zadzwonić i na zasadzie room service również zamówić, proszę paczkę pampersów rozmiar cztery.
Powiem Ci szczerze, dla leniuchów też mamy taką opcję <laughs> i można spokojnie pozostać w pokoju tak naprawdę. Ale jeszcze kolejny temat tych produktów, które ten biedny rodzic przed wakacjami musi zapakować do samochodu. No wyobraźcie sobie takiego trzymiesięcznego bobasa. No prawda jest taka, że trzeba dla niego wziąć wanienkę całą, kołyski, wózki, a tak naprawdę przyjeżdżając do hotelu te wszystkie rzeczy powinny być zapewnione, tak?
Mhm.
I, i to jest też kolejny taki temat, że hotel przyjazny tym dzieciakom, on powinien mieć takie zaopatrzenie, że rodzic może się zapakować w jedną walizkę, ewentualnie drugą, bo wiadomo, że dzieciak potrzebuje kilku gadżetów.
Mhm. Wiesz co, to jest jakby nie, niesamowite, bo wiesz, no ja mam ośmiomiesięcznego syna w, w chwili, gdy nagrywamy tę audycję, tyle ma. To sam doświadczyłem, teraz jesteśmy po wakacjach, więc wiem, ile ja się nadźwigałem tych bagaży, tak?
No my powiemy ci,
I jak samochód musiałem pakować, nie dość, że cały kufer, kombi wypchany po dach, to jeszcze kufer pożyczałem od, od rodziny i, i na dachu jeszcze był kufer i te, to też się ledwo zabraliśmy.
my powiemy, że ten hotel też powstał właśnie też z tego powodu, między innymi z takiego, że wjeżdżaliśmy na urlop i nie dość, że zapakowaliśmy cały ten samochód tymi rzeczami, to jeszcze były trzy rodzaje wózków i to było już w ogóle tragedia, bo faktycznie dojechaliśmy na miejsce, otworzyliśmy bagażnik i wypadły nam, wypadł nam cały, cały bagażnik bagaży. I doszliśmy do wniosku, że nie, no to już koniec, to już, to już lepiej nie jechać, niż sprzątać te, te wszystkie rzeczy z podłogi, bądź czuć się jak, jak wiesz, jak, jak na walizkach cały czas.
Mhm. No dobra, no to teraz powiedzcie w takim razie, jak ja jadąc do was na przykład, czego nie powinienem w takim razie zabierać?
Znaczy, jedyne, co powinien zabrać, to dobry humor, szczoteczkę do zębów i dzieciaka pod pachę.
No dobra, a wózki?
Wózki są, oczywiście, można pożyczyć i mamy gondole, i wózki spacerowe, i będzie też na chwilę obecną pojawiła się potrzeba wózka bliźniaczego. Także wszystko, wszystkie sprzęty są dostępne, zarówno jeszcze odświeżacze powietrza, no przeróżne rzeczy, które tak naprawdę jednemu rodzicowi nie są potrzebne, a innemu są, tak? I to nasze rozwijanie się wynika też z tego, że przyjeżdżają kolejni rodzice, którzy mają inne potrzeby, tak?
Mhm.
Jeżeli mówią, że jest potrzebna lampka LEDowa w nocy, bo dzieciak mu się budzi, to taka lampka musi być, tak? Najważniejsze jest to, żeby słuchać gości, bo my w pewnym momencie tracimy tak naprawdę dystans do, do swojego hotelu. Nie jesteśmy w, w stanie ocenić tego, co jest potrzebne, a y, czego brakuje. A ludzie, którzy przyjeżdżają pierwszy raz, mają świeże spojrzenie i oni są w stanie powiedzieć, kurczę, pod moim kątem to jest to, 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 tak? I dzięki temu możemy zrobić kolejne listy i rozwijać się, bo, bo chyba w tym kierunku powinniśmy iść.
Mhm. E, Tak od razu sobie w głowie gdzieś tam wyobrażam, jak to wszystko może wyglądać i funkcjonować. I akurat moje dziecko teraz ma właśnie katar. I tak sobie pomyślałem, no dobra, jesteśmy u was w hotelu na, na, na wyjeździe. No, no to oczywiście nie macie tam, nie zatrudniacie pediatry, lekarza i tak dalej.
No zaskoczymy cię za chwilę, no.
No to zaskakuj, no to już nie będę zadawał pytania, <laughs> mów.
Może nie tyle zatrudniamy, co współpracujemy z kilkoma mhm. pediatrami, którzy są pod telefonem i w razie potrzeby oczywiście przyjeżdżają, mhm. przebadają malucha i, i wystawią po prostu odpowiednią
To. Mhm.
A co ciekawe, naprawdę jest to dość często korzystana usługa,
diagnozę, tak?
Mhm.
że wcale to nie jest jakiś, słuchajcie, przypadek, no bo dzieciak wykąpie się na basenie, może czasami zawieje go gdzieś i złapie ten przysłowiowy katar, czy, czy jeszcze jakąś gorszą chorobę.
Tak jest.
No i naprawdę rodzice mają albo wybór wyjechać, tak, dokładnie, albo,
Przerwać urlop.
Pozostają w pokojach hotelowych, nie korzystają z urlopu.
albo siedzieć w pokoju hotelowym i na tym się skończy.
Mhm.
I tak doszliśmy do wniosku, że to jest wielki błąd, bo sami też żeśmy doznali takiej potrzeby powrotu albo zmuszenia do powrotu. Doszliśmy do wniosku, że, że jest to, jest to chyba taki podstawowy temat, tak? Bo zdrowie jest bezcenne i, i mimo tego, że chcemy wypocząć, to, to nie wszystko od nas zależy.
To prawda, a tym bardziej, wiecie, to też jest taki efekt posłania do żłobka dziecka czy do przedszkola, generalnie jakby interakcji z innymi dziećmi, spotykania się. To u was w hotelu to jest takie też miejsce, gdzie te dzieci razem bawią się i spotykają, więc jest większe ryzyko też właśnie jakichś infekcji, innych rzeczy i tak dalej, więc świetny pomysł, bez dwóch zdań. Nie wiem, jakim was jeszcze zaskoczyć w takim razie, wiecie, pytaniem. No dobra, kolejna rzecz. Ja zabierałem, zabieram, no ale to jakby pewna specyfika mojego jakiegoś tam hobby, wózek biegowy. Nie wymieniliście, że wózka biegowego. Mówisz wózek, wózek bliźniaczy, może warto pomyśleć o wózku biegowym.
Nie, nie wymieni, nie wymieniliśmy. Nie, nie wymieniliśmy, ale świetnie, że dałeś taki bodziec kolejny, żeby, żeby się
<laughs>
Umówmy się, że, że jak ty przyjedziesz, to już będzie.
przygotować.
Okej, dobra. Ja właśnie z dwoma wózkami się tłukłem ostatnio, właśnie jeden biegowy, drugi gondola. Zasuwaliśmy i to no rzeczywiście cały kufer właśnie przez <laughs> same wózki.
Ale to jest to, o czym mówiłam, tak? Każdy gość przyjeżdżający ma indywidualne potrzeby, indywidualne podejścia.
Tak.
A jeżeli goście nam zgłaszają takie potrzeby, to dlaczego mielibyśmy tego nie wykorzystać?
Mhm. Słuchajcie, to wszystko fajnie brzmi i ładnie brzmi. Dla osób, które przyjeżdżają na miejsce, to rzeczywiście musi być mega zaskoczenie, tak? Takich, którzy przyjeżdżają z dziećmi. To jak przyjeżdża biznesowo ktoś albo para dorosłych ludzi, niekoniecznie muszą to zauważyć, ale z dziećmi absolutnie to myślę, że szczęka im opada. Natomiast no, to jest jedna rzecz, ale myślę, że bardzo duże wyzwanie przed wami to jest to, żeby pokazać ludziom, którzy decydują się na pobyt w waszym hotelu albo w ogóle szukają miejsca na wyjazd z dziećmi, że wy jesteście takim, a nie innym obiektem. No bo rzeczywiście teraz, jeżeli ktoś po prostu sobie w wyszukiwarce jednej, drugiej, piątej zaznaczy, ja jadę, szukam wyjazdu rodzinnego, no to wyskoczy mu masa hoteli.
I to, co sobie powiedzieliśmy wcześniej, że cała masa hoteli mówi, że jest przystosowana do przyjmowania rodzin z dziećmi, a później się to sprawdza do tego, że jest tylko i wyłącznie fotelik do karmienia dziecka, może przewijak i może podgrzewacz do, do butelek i to wszystko, no to jest trochę mało. I jak teraz tym ludziom, którzy szukają swojego miejsca na wypoczynek, na urlop, opowiedzieć tą całą historię waszą? I przekonać, znaczy jakby przekonywać go już nie trzeba wtedy, tak? Tylko pokazać mu różnicę.
Znaczy myślę, że naszym największym marketingiem są goście, którzy już u nas byli, którzy są zadowoleni i którzy puszczają dalej informacje o tym, że warto tutaj pojechać. Naprawdę mamy bardzo dużo kolejnych gości, którzy przyjeżdżają z polecenia i chyba to jest takim największym wyznacznikiem tego, żeby trafić do nich, tak? Bo oni są też rzetelnym przekazem tego, co faktycznie jest. Trudno, żebyśmy wyczytywali opinie po internecie, które niekoniecznie muszą być prawdziwe. Umówmy się, dzisiaj z internetu, z, z, z portali społecznościowych może korzystać każdy, nawet ten, kto niekoniecznie był w hotelu, tak? Więc zawsze to, co pisze w internecie, trzeba brać przez pół. Owszem, wiele hoteli ma zakładkę zazwyczaj na stronie o tym, że jest przygotowanym pod dzieciaki. I uważam, że każdy rodzic, który poszukuje takiego hotelu, powinien przede wszystkim zacząć od tego, czy na stronie jest umieszczona taka informacja. My staramy się prowadzić wszystkie nasze media społecznościowe w taki sposób, żeby do gości dotarła informacja, że jesteśmy przygotowani pod dzieciaki. Bo trudno, żebyśmy wypuszczali informacje biznesowe, sale konferencyjne, pokoje, nie pokazując tego, że hotel jest tutaj z strategią przygotowany pod prorodzinne pobyty.
Mhm.
Prawda jest też taka, że to, że hotel jest przygotowany pod prorodzinne pobyty, nie wyklucza tak naprawdę tworzenia chociażby konferencji czy jakichś wydarzeń, które, które również organizujemy. Bo też takie przyszycie łatki, że hotel rodzinny może być tylko rodzinny i, i w sumie zawsze tam biega milion dzieci, nie jest prawdziwe. No, <clears throat> jeżeli jest hotel dobrze zorganizowany, dobrze zaprojektowany, odpowiednio wygłuszony, wyciszony, wydzielony, z wydzielonymi strefami odpowiednimi, myślę, że to można też fajnie połączyć, więc generalnie y, trzeba też na to zwracać uwagę, czy jeżeli chodzi o szerokość gamy usług hotelowych, czy, czy to spełnia jakieś tam oczekiwania także.
Mhm. A powiedzcie mi proszę właśnie takie zestawienie jakby eventowe. Na jakie eventy wy jesteście przygotowani? Jaka skala? Jakie, nie wiem, przestrzenie konferencyjne macie?
Mamy kilka sal konferencyjnych, zarówno dla mniejszych grup około dziesięcioosobowych, jak i dla grup dwustuosobowych. No, przekrój, obiekt jest też na tyle ciekawy, że można tam skorzystać i ze strefy spa, w której jest basen, masaże, jak również z takiego zwykłego, tradycyjnego ogniska. I chyba też dlatego cieszymy się taką popularnością wśród grup eventowych, bo dzięki temu mają w jednym miejscu wszystko, a rzadko zdarza się, żeby z jednej strony był mega komfort i luksus, a z drugiej strony taka po prostu wieczorna biesiada tak naprawdę, tak?
Mhm.
Też biznes, słuchajcie, nie jest już teraz ukierunkowany tylko pod dorosłych. Ci ludzie, którzy robią biznes, też mają dzieci. I powiem uczciwie, że zdarzało nam się organizowanie takich spotkań biznesowych, czy nawet konferencji, w których to <clears throat> właściciel firmy bądź, bądź osoba organizująca przedsięwzięcie po prostu poprosiła nas, żeby zorganizować im zajęcia dla dzieciaków, bo tych dzieciaków są częścią rodziny albo też częścią właśnie jakiegoś innego biznesu.
Mhm.
Tutaj powiem też szczerze, że współpracujemy z zaprzyjaźnioną stadniną koni, mamy bezpośrednio obok siebie duży zalew kąpieliskowy, czy, czy, czy liczne boiska chociażby do, do tenisa i tak dalej, czy lodowisko. I powiemy szczerze, że nie wyklucza biznes czy, czy wyjazdy integracyjne, nie wykluczają faktu, że jest to hotel głównie ukierunkowany pod rodziny z dziećmi.
Mhm. Słuchajcie, hotel to ludzie, to w sensie personelu, teraz o tym mówię, tak? Bo możecie oczywiście tutaj starać się, aby ten hotel był ekstra przyjazny właśnie rodzinom z dziećmi, udogodnienia, sprzęty, ale to są tylko sprzęty, to są rzeczy jakby fizyczne, które pomagają w codziennej pracy, no ale bez ludzi to się nie da też przygotować jakby fajnego pobytu dla rodzin, czyli bez personelu, który macie. Dużo ludzi zatrudniacie w samym obiekcie?
W tej chwili pracuje około pięćdziesiąt osób w obiekcie, aczkolwiek no, cały czas poszerzamy grono, bo zamierzamy też się rozwinąć noclegowo, w związku z tym jest potrzeba też poszerzenia zespołu. E, Oczywiście ciężko jest z tym, żeby złożyć fajny zespół i taki, który będzie rozumiał też strategię obiektu, tak? Bo niejednokrotnie przychodziły osoby, które pracowały w innych hotelach, ale biznesowych i